Pokój, dobro! Co Pan Bóg dzisiaj chce nam powiedzieć we fragmencie Ewangelii? W tą przepiękną uroczystość Króla Wszechświata. Dzisiaj Słowo Boże nam przypomina, kto ma królować w naszych sercach, w naszym życiu. Ma właśnie w naszych sercach królować Jezus Chrystus, który jest symbolem Królestwa naszego w niebie. To On króluje właśnie w naszych wspólnotach, w sakramentach świętych, w których nas uświęca. Kiedy widzimy dzisiaj świat tak bardzo zabiegany, zatroskany o dobra materialne, widzimy, że niekoniecznie Chrystus króluje w ich sercach. Mają wielu innych idoli, królów i to dzisiaj oddala ich od Królestwa Bożego w niebie. Dlatego dzisiaj ten fragment pięknej Ewangelii, w którym mamy przypomnienie, że będziemy sądzeni z miłości, daje nam na zakończenie tego roku duszpasterskiego, liturgicznego na nowo tą Bożą receptę do zdobywania Królestwa w niebie. Cytuję te słowa, które są tym szczególnym drogowskazem. Coście uczynili jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili. Są one przypomnieniem, że Chrystus będzie nas po śmierci sądził z miłości. Nie z tego, co osiągnęliśmy, ile bogactwa pozostawiliśmy po sobie, dóbr materialnych, ale będzie nas sądził z miłości właśnie. Z tego, że zauważyliśmy na swojej drodze życia człowieka chorego, cierpiącego, poświęciliśmy mu czas. Mieliśmy wrażliwe serce na wzór samego Mistrza Jezusa Chrystusa i świętych, którzy już osiągnęli niebo.